Krótko o jakości wspinania na ścianie wspinaczkowej Altissimo w Lille, to jest na północy Francji. O wyrażenie swojej opinii poproszę mojego kolegę po fachu. Pracujemy w tym tygodniu razem w centrum szkoleniowym, prowadzimy razem kurs Irata. Hey Morgan, bo on nie po polsku mówi, ale będą duże litery.
Yep.
Hey Morgan?
Exactly what he said.
Yeah, thank you. Tell me please, uh, what do you think about this climbing gym?
Look, you know, it'd been fantastic in the nineties.
<laughs>
Lynn Hill would have loved it.
Yeah. Generalnie no muszę się trochę tu z Morganem zgodzić, jeżeli chodzi o budowę tej ścianki i jej wygląd. Takie formacje dokładnie jak w naszym kraju w latach, w późnych latach dziewięćdziesiątych na pierwszych ściankach, dużo pionów, mało jakichś wymyślnych połamań. And what do you think about the quality of the route setting?
Ah, they flow. They flow well. Yeah, it's cool.
No, trzeba powiedzieć, że jeżeli chodzi o route setterstwo yy, i te drogi, które tutaj są, no nie są może jakimś wybitnym osiągnięciem, jeżeli chodzi o możliwości układania dróg. Yy, Troszkę też widać, ekipę ograniczają chwyty, które tutaj są, bo należą raczej do tych starszych. What do you think about the holds? The quality of the holds?
<laughs> Soap and some water would be good. <laughs>
Ja, yy, generalnie tak, takie trochę chwyty na rosół, czyli można by to wygotować and byłaby z tego dobra, do, dobra zupa. Yeah? If you cook these holds, it would be nice soup.
Yeah, yeah, yeah. We <laughs>
Yeah, something like this. So, więc dokładnie tak tu troszkę wygląda. Morgan, który w Australii uprawiał głównie bouldering, zajrzał też na strefę boulderową. What do you think about bouldering?
The bouldering here?
Yeah, the bouldering gym?
Ah, you know. <laughs>
No, kultura jakby mówi o tym, że no przecież to nie będziemy jakoś się wyżywać i krytykować. Ta seria też nie ma na celu tego, żeby czegokolwiek krytykować albo udowadniać. Natomiast no, ma przede wszystkim informować. Jeżeli chodzi o tą strefę boulderową, this bouldering gym, I think that route setting we can call some old school one.
Yeah, for sure. It's old school, for sure, for sure.
Yeah, it's kind of an it's old school bouldering.
Yeah.
Raczej taki, wiecie, oldschoolowy od chwytu do chwytu. Wykorzystywanie tylko formacji, która już jest na ścianie, nie ma tam jakichś paczek czy wymyślnych, wymyślnych nowych chwytów. I think that here the most problem is the with the holds. Yeah?
Mm. Yeah, need cleaning. Need cleaning.
Potrzebowaliby tutaj trochę nowych chwytów, ale z drugiej strony słuchajcie, byliśmy tutaj e, kilka godzin, we have been here for few hours e, i było tutaj Kilka osób.
Yeah.
I think that was here uh, less than ten person with us.
What's that, sorry?
Uh, when we were climbing, here was less than ten person with us, eight person with us.
Yeah. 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 Both times.
Yeah. Ponieważ byliśmy tutaj dwa razy, teraz jesteśmy, jest czwartek, byliśmy wcześniej we wtorek i przez te obydwie nasze wizyty było tutaj niewiele więcej niż dziesięć osób, około dziesięć osób, więc z jednej strony we Francji dalej mamy restrykcje covidowe. There are still, still COVID restrictions in France?
Yeah. Yeah.
Więc dzisiaj po raz pierwszy ta ściana jest otwarta do dziewiątej. This is the first day that the wall is open until nine.
Nine o'clock.
Yeah.
Freedom.
Yeah, so it's a French freedom. Wcześniej była otwarta, słuchajcie, tylko do godziny dziewiętnastej. It was open until seven.
Last time seven, yeah.
Yeah, it was seven. So bardzo krótko, ale tak jak widzicie, no, no, tak naprawdę no nie ma się do czego przyczepić. Jeżeli chodzi o najistotniejszą część, jest tutaj duża przewieszona część, gdzie jest wspinanie. This, I'm talking about this overhang on, on our left side.
Mm-hmm.
And this, to robi robotę, słuchajcie, to naprawdę robi robotę. It, it makes the job, yeah? It's, it's the main part of the wall.
It's good. It's good. Yeah. It is. It's a, the prime feature for sure.
Yeah. Jeżeli chcecie prowadzić fajne drogi w dużym przewieszeniu, to to naprawdę spełnia nasze oczekiwania. Bouldering niekoniecznie, ta część wspinaczkowa so-so.
Yeah.
Jeżeli chodzi o cenę, what do you think about the price?
Wow, expensive for what it is, I'd have to say.
Ja, zapłaciliśmy tutaj za wstęp
fifteen euros, I don't know. It's,
piętnaście euro. W naszym kraju wstęp na ściankę kosztuje w okolicach siedmiu euro. It's about seven euro in Poland in common.
yeah, okay.
Usually it's seven. It's, so it's uh, almost a half.
Seven euro, yeah. Yep, exactly. Yeah. And it's expensive.
And, and
Expensive for what it is. For fifteen euros, you'd expect a bit more quality.
tak jak tu pozwolę sobie przetłumaczyć, Morgan zauważył, że ta cena piętnastu euro jest dosyć wysoką ceną, nawet jak na Francję, i jakby nie jest problemem wydanie tych piętnastu euro, tylko oczekujesz za te piętnaście euro trochę, trochę lepszej jakości tego, co tutaj zastajesz. But it's clean everywhere. This is a big, big, big plus, I think, that is clean.
Hmm. Yeah.
Dostępne toalety, jest sklep wspinaczkowy, to sprzedają piwo, co jest bardzo, bardzo fajne.
They sell beer. It's always good.
Jest oczywiście mały bar dostępny. Jeżeli chodzi o kampus, to też pozostawię bez komentarza. Have you seen the campus board?
No.
Because there is also none, so let's...
Yeah, I didn't see a canvas board. We've got a hangboard <laughs> up there.
Zapom Zapomnijmy generalnie o, o kampusie.
And two balls.
Yeah? <laughs> <laughs> It's similar.
But me too, I have two balls. <laughs>
Tak to tutaj wygląda. Ściana wspinaczkowa Altissimo, północna Francja przy granicy z Belgią, miejscowość Lille.